Jak pomalować gliniane dzieła jeszcze przed wypałem? Już mówię. I koniecznie zapisz ten film, bo pokażę Ci dwa proste i efektowne sposoby na dekorowanie. Użyjemy angob, czyli barwionej glinki, która świetnie się sprawdza do pracy na surowo, bo dobrze łączy się z formą jeszcze przed wypałem. A że to domowe lepienie, to idę w wygodę i czystość. Wybieram płynne angoby Ceramik Viral. Łyk kawy i lecimy. Sposób pierwszy: malowanie wzorów. Narysuj wzór delikatnie miękkim ołówkiem, a potem nałóż jedną, a następnie drugą warstwę angoby. Najlepiej pracuje się na glinie, która już trochę zdębiała, czyli około dobę po ulepieniu. Kolory wybieraj dowolnie pod swój gust, jest tego naprawdę sporo. Możesz pomalować jeden na drugim lub wymieszać przed nałożeniem. Po prostu baw się tym. Sposób numer 2, technika sgraffito. Nałóż angobę na swoją pracę i pozwól jej dobrze wyschnąć, a potem igłą lub innym ostrym narzędziem zacznij drapać linię, odsłaniając glinę spod spodu. Stwórz oryginalny rysunek. To proste, przyjemne i daje naprawdę świetne efekty. Daj znać w komentarzu, który sposób podoba Ci się bardziej. Tak ozdobione prace są gotowe do pierwszego wypału, ale to już w kolejnym odcinku serii Domowe Lepienie, którą współtworzę ze sklepem ceramik.pl, więc obserwuj nasze profile, by go nie przegapić. Widzimy się w następny poniedziałek. Trzymam za Ciebie kciuki. Cześć!